Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei. Powracamy do Dante's Inferno. Kontynuujemy naszą wyprawę w głąb piekła. Piekła Dantego, ho ho ho. Dobra, i co my tu mamy? Super plujki ogniste widzę. Zaraz będzie kuźwa coś, co będzie mnie podpalać, oczywiście, bo jakby inaczej. Postaram się uwierzyć, że nie ma tutaj nic ukrytego za, za krawędzią ekranu, ponieważ nie chcę mi się powtarzać znowu skoków. A za to tutaj coś jest. Widzicie, tego nigdy totalnie nie wiadomo, po prostu totalny random. Niby, po prostu niby jest, niby nie ma. O, patrzcie, kolejne, kolejne monetki z e, tego Judasza. Artefakt. Złoto Oktawiana. Zobaczmy, czym jest złoto Oktawiana. E, Holy trzy, żeby zaekwipować, daj a, automatycznie. A, okej, podnosi Dantego, kiedy on się obali. Hmm. Tyle razy jesteśmy obaleni w tej grze. Much, po prostu, naprawdę. Najlepsze. Okej, to jest kontynuacja kombosa, to sobie wezmę. To jest spoko. Czekajcie. A teraz mam finishera, jakby dowiecie do kombosa wcześniej, wcześniej. To jest całkiem spoko. Może nawet zacznę go używać. Piekielny parkour. Czy, czy pode mną coś jest? Czy ja, czy ja mam się bujać, czy co ja mam kuźwa zrobić, bo nie wiem. Co, coś tam pode mną wystaje, aczkolwiek pewien... O, dobra, okej, czyli coś tutaj było, dobrze. Wiecie, ja na przykład nie mogłem zajrzeć, co jest na dole, nie? A, no tak. Przytrzymaj. A, dobra, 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 wiem, o co chodzi. No, bujaj się, Dante, bujaj się ślicznie. Hopsa. Mm, kolejny tajemniczy łańcuch. Czy będzie mu towarzyszył śmiech? Zobaczmy. Hmm, czemu mam dziwne, niejasne wrażenie, że te łańcuchy mogą być istotne fabularnie? Jakaś taka cząstka mnie i to nie ma nic wspólnego z tym, że wiecie, że znam tą grę czy coś takiego, nie? Że ją przeszedłem. Po prostu, o, to jakoś tak, no wiecie. I co ja mam kurwa teraz zrobić, co? Puścicie? Wow. Swoją drogą, kosa śmierci to prawdopodobnie najbardziej wielofunkcyjna kosa, jaką kuźwa w życiu widziałem. Może zmienić się w ostrze naręczne, w włócznie, jest kosą, można się podciągać. Czego ta kosa nie umie?
I przed nami kolejny uroczy obszar. Generalnie powiem wam, powiem wam taką wkurzającą dla mnie rzecz. Generalnie to net nie jest tylko w tej grze, ale ogólnie. To, że wiecie, machamy kosą i w momencie jak wykonujemy ruch, dobra, okej. Teraz, dobra, Dante sobie stoi, nic nie robi. Ale jak już zrobimy ruch, kosa magicznie wraca na plecy. To jest coś, co strasznie wkurzało mnie w Devil May Cry czwórce, bo tam po prostu dokładnie to samo działo się właśnie po atakach, czyli po prostu broń magicznie wracała na swoje miejsce. Teraz no nie wiem, mieć animację odkładania. Notabene to samo było chyba w pierwszych e, dwóch God of War'ach, nie jestem pewien. W trójce, w, w trójce albo we wstąpieniu to poprawili. Aczkolwiek po prostu nie wiem, coś, co, nie można było zrobić animacji, jak bohater odkłada po prostu broń na plecy? No szkaman, nie? Tam widzę na górze coś. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Na pewno mogę się tam dostać. Słyszę skrzynkę, że tak wyrażę. Wiecie jaką skrzynkę? W sensie skrzynkę na artefakt, wiecie, ch- chrabąszczy sobie gdzieś tam w tle. Definitywnie nie tędy droga, aczkolwiek... A, okej. D, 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 d. Dobra, widzę, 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 nie krzyczcie. Te epickie sekwencje, tak popularne w grach, gdzie lecimy po krawędzi, nie? Jak dobrze, że, nie wiem, skrzynki w tej grze mlaszczą, jak się do nich podchodzi, prawda? To przydatne. Holy level pięć. Dante jest chroniony przed atakami z dystansu. A, po prostu. Większa ochrona przed atakami z dystansu. Aczkolwiek to nie rozwiązuje akcji, jak mam dojść do... Jezu, myślałem, że zginąłem czy coś. Do tamtej fontanny. Doskoczyć nie doskoczę, prawda? No, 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 ni diabła. Hehe, bo jesteśmy w piekle. Jestem tam chyba w stanie doskoczyć. To będzie wymagało absurdalnej... O, okej, nieważne. Nie, nie, to nie wymaga niczego konkretnego, po prostu trzeba skoczyć i tyle. O, i proszę, drugi, drugi z trzech krzyży. No ale tak to naprawdę ściema, bo to... Znaczy klejnotów, bo to trzeci z trzech krzyży. Drugi był w tamtej, w tamtej zagadce z labiryntem. Siema, co tu robisz? Co? To jest twój tata, tak? Okej.
Take it. Take it all.
How will I feed my family?
That's not my problem. I have friends to entertain.
Podoba mi się styl tych animacji, są naprawdę zajebiste, twierdzę. Ten, nie, nie, nie ten, o, chciwość, tylko ten właśnie, właśnie te, te ruchome, wiadomo, momenty. Tak, i widzimy, że no, ojciec Dantego definitywnie nadużywa swojej pozycji kapłana.
For the crime of greed do these souls suffer.
No, jesteśmy we chciwości.
Those clerks asquint of mind made no measured spending in life. And by contrast, in these popes and cardinals, greed practiced its excess.
No i właśnie tutaj Virgil powiedział, że e, im wyżej człowiek zaszedł, tym więcej pożąda, więc w-, najczęściej chciwość występowała właśnie u kardynałów i papieży.
What becomes of these two opposing wills?
Some rise from the grave with closed fist, others with cropped hair. Ill-giving and ill-keeping, both have robbed them of the fair world.
Coś jeszcze? I don't think so. Tak, i generalnie Dante ujrzał poczwarę, który w, w jakiś sposób przypominała mu jego ojca. Nie mam pojęcia, jakie ma wspomnienia z dzieciństwa Dante, aczkolwiek... No. Tak, to jest fajna interpretacja, ponieważ przyjrzyjcie się, tutaj ludzie topią się w złocie. Obstawiam, że są to, no cóż, osoby, które uległy pokusie, właśnie chciwości. Generalnie piekło youtuberów, nie? Żeby nie było. W każdym razie, topią się w złocie, którego tak pożądali za życia. Okej, tutaj nic nie wymyślę, tak więc... Wajcha time. A, okej. Ej! What the fuck? Kto tak robi? Mmm, płynne złoto. Czekajcie. Ops. Oj, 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 nie. Okej. Nie pozwalajmy sobie przeszkadzać, co nie, panowie? O ty gnoju. Żryj krzyż. Ładujemy. Poszli. Pięknie. Ale nie byłem w stanie go oczyścić, niedobrze. Czy to wszystko? Halo? O Jezu, to, to te cholerne dziwne duchy ogniste.
Tak, nie jesteśmy w stanie ich zranić kosą. Zamiast tego musimy ich jak zwykle ostudzić krzyżem. Jak zwykle, no widzieliśmy ich raz, tak więc you know. Poproszę z powrotem mój mostek, bo złoto cały czas napływa. Ta walka, mimo tego, że tego nie widzicie, miała limit czasowy. Okej, dziewięć minut na liczniku, niekoniecznie pora na przerwę. What do we have here? Dwa sto. Tam... Hmm. A, mam tutaj... O, mam tutaj tego. Upadłego.
I only left the city walls to seek water for my sacred rites.
Tak, w tym momencie nie trzeba dawać niewidzialnych ścian, kiedy po prostu zębatki miotają na prawo i lewo. Awesome! Zwłaszcza przy tej dziwnej, pojebanej kamerze. Naprawdę, to... Uch, po prostu. Nie, obstawiam, że generalnie muszę tam wskoczyć jednak z tej zębatki po lewej.
I only left the city walls to seek water for my sacred rites.
Ach, sztywna kamera absolutnie nie ułatwia sekwencji zręcznościowych, uwierzcie lub nie.
The Sabine men besieging the city.
O, no, no come on, no byłem już tam, czemu spadłeś, Dante, do cholery?
The Centurions raped the Sabine women.
Zamknij mordę, duszo, bo cię kuźwa nie oświecę.
They want revenge.
A jak cię nie oświecę, to zostaniesz w ciemności na zawsze. Tego nie chcemy.
The Sabine camp is close outside the city wall.
Dobra, jest. Teraz tylko nie zjebać, tylko nie zjebać. Zjebie to, prawda? Dobra, udało się, jestem magiczny.
I am a Vestal
No chodź. Zagram ci na krzyżu, polecisz do nieba. Generalnie fajnym mykiem byłby jednak znalezienie tych wszystkich trzech e, klejnotów Beatrice, których już nie znajdziemy. Ponieważ e, jeśli mamy je wszystkie, no to nie musimy właśnie wykonywać tej irytującej minigierki, żeby dusze poleciały do nieba. To jest fajne. Au. To drogą wiem, że to jest jakby, wiecie, wiem to, ten, ten, to wyjaśnienie, że to jest niby wypalanie grzechów danej osoby. Aczkolwiek w takim razie czym są grzechy, które są czarniejsze? Grzechami, których nie można odpuścić i musimy dać im przetrwać? Jak to działa? Okej, trzy kafle expa. Zobaczmy, co mamy ciekawego na upgrade'y. Magiczny pancerz. Przyspieszenie tego. Nie, aha. Tutaj mamy mniej doświadczenia.
Generalnie na przykład, wiecie, mnie to wkurza, ponieważ mamy, to, to są te upgrade'y, których ja nienawidzę w grach generalnie, że o, teraz ten atak zadaje trochę więcej obrażeń. Nawet nie konkretną ilość więcej obrażeń, tro, deals more damage, czyli wiecie, tro, zadaje więcej obrażeń i, i tyle, a wiecie, mógłby na przykład zamrażać, stanować, e, nie mieć dalszy zasięg, ale nie, zadaje więcej obrażeń, tak więc taki chuj. Trybu odkupienia. Dobra, weźmy to. Taki mam kuźwa wybór w tej grze.
Amen.
W tej grze, myślę, że spadnę i się dlatego zawiesiłem na chwilę. W tej grze jest tyle przydatnych umiejętności. I tak skończymy spamując krzyżem, bo to najlepsza technika. I generalnie właśnie to jest ta różnica, widzicie? Kiedy gra się kosą, trzeba kombinować, trzeba faktycznie używać różnych technik o różnym zasięgu, żeby dziabać tych wrogów, bo jest po prostu ciężej. Ale kiedy gra się, się krzyżem, który dosięga wrogów absolutnie wszędzie, sorry. To jest śmieszne, ponieważ gościu sypie hajsem w momencie, jak się obraca. Tak, można go skontrować i przerwać mu jego zabójczą technikę. Pewnie, pewnie jak był jeszcze żywy, to był baletmistrzem czy coś takiego. A raczej byli, bo jest ich dwóch i są zrośnięci razem. Wiecie, jeden to gościu, który pożyczał pieniądze, a drugi to ten, od którego pożyczał. Ukarali ich tym, że są na zawsze zrośnięci. I tych gości, kurwa, po prostu nienawidzę. Spieprzaj do nieba. O Jezu. Tak, jeszcze kuźwa więcej. Jeszcze więcej wirujących idiotów. Dobra, nieważne. Zajebmy wszystko, co wy na to. Dalej. Giń.
Czy chociaż jeden z nich już może padł? Nie, dalej nie, super. Użyjemy sobie magii, żeby wydostać się po prostu z tej dziwnej sytuacji. Fajny jest ten efekt, jakby jak piniata idzie jakby w ziemię. Nie mam pojęcia, czy to zadaje faktyczny damage, aczkolwiek wygląda całkiem fajnie. Kuźwa, to giń w rozgrzeszającym świetle, dupku. Ta walka, kiedy grałem kosą, była kurewsko ciężka. D, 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 co ja tutaj robię? Była kurewsko ciężka, teraz jak widać, no, była tylko troszeczkę irytująca. Mm, światełka. Ulubione pożywienie każdego bohatera. Okej, co zrobi to? Czy to się zamknie po chwili? Ma tam kolce, więc pewnie się zamknie. O, już się zamyka z tego co widzę. Dobra. Tak więc. To. To. A, dobra. Już, już spieprzyłem. Jeszcze raz. Mamy dość czasu, żeby się po prostu wspiąć na tę półkę. O, czyli o ile Dante postanowi się na przykład jej złapać, bo to jest istotne dla tego planu jednak. Uch. W takich chwilach człowiek uświadamia sobie, jak na przykład dobry, dobrymi elementami zręcznościowymi w slasherze były elementy zręcznościowe w D M C Devil May Cry. Definitywnie tak. Tej gry można nie lubić. Tak, jest coś na górze. Pewnie śmierć, nie? Ta, śmierć. Of course. I Dante wpadł w te kamienne, niezaostrzone kolce, które są po metr, dwa metry od siebie i zginął. Okej. W każdym razie. Tak, właśnie, tak. Elementy zręcznościowe z D M C Devil May Cry. Definitywnie, przede wszystkim tak. Prawie nikt nie potrafi zrobić elementów zręcznościowych dobrze w slasherach, ponieważ albo zabijają tempo akcji, albo są po prostu nudne, albo są źle wykonane, albo są niezbalansowane. Jest milion opcji generalnie, nie? Rozumiecie? A jednak właśnie w D M C było to zrobione w porządku. Na pewno lepiej niż w takim Devil May Cry'u trzy czy cztery, bo to, to było słabe. O poprzednim Devil May Cry'ach nie wspominając.
No kuźwa Dante, no ja pierdolę, czemu się nie łapiesz? Czemu się, chłopie, nie łapiesz? Masz jedną robotę, złapać się krawędzi i się podciągnąć, ale ty się kuźwa nie łapiesz. A, god damn it. I tak oczywiście kuźwa nie mo- gra nie może zapamiętać, że cofam się po te jebane leczenie i manę, tylko muszę cały czas otwierać te cholerne skrzynki od nowa. Co wydaje się jeszcze dłuższą i mozolniejszą robotą niż God of War'ze, a to jest naprawdę osiągnięcie. Syndrom, co, co w ogóle przedstawia w tej grze nasze masiowanie kółka? Bo generalnie okej, w God of Warze przynajmniej chodzi o to, że no Kratos po prostu no napina łapy i otwiera cholerne skrzynki, ale no, no, no czemu się znowu nie przyciągnął? No come on! A tutaj co? Dante mocniej ściska krzyż? Nie wiem. W końcu, Jesus! Okej, dobra. Patrzyłem, czy nic nie ma na górze. Mmm, winda. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, najwidoczniej. Co to za urocze narzędzie tortur? O, to szatan. A nie, czekajcie. Tylko jakiś koziorożec czy, czy coś. Tak, bo te drzwi totalnie mnie powstrzymają, wiadomka. Stary. A, to ta karuzela zabaw. Pamiętam to. Tak, zaskoczyłem tutaj specjalnie, bo będziemy mieli tutaj walkę. I jest tutaj... Jest tutaj ta skrzynka z expem. O Jezu, no tak, tylko jest ten przemilec tutaj również jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jak ja cię kurwa dorwę. A, no tak, mogę nimi rzucać. Zapomniałem o tym. Jebaniec. Giń! No, dziękuję. Świątyńka. Więcej hajsów od Judasza. Będą drobne dla busa powrotnego. Co? Co jest tutaj? A, nic tu nie ma, okej. To przypadkowe wcięcie w skale. A nie! Okej, nieważne. Krzyknąłem jak mała dziewczynka.
Jump, jump, jump. E. Okej. Cokolwiek. Mm, mm, jak dobrze, że przyciągnąć się do tej krawędzi, Dante. I wpadłeś akurat w te małe jeziorko lawy, znaczy roztopionego złota, które jest na dole. Uwielbiam. I love it. Absolutnie. Tego nie planowałem, nie miałem zamiaru spadać, naprawdę, tym razem z, z poważnie. Chodź tu, chodź tu. Kręć się w moją stronę. A wy ptaszory spieprzyć stąd. Aaaa! Brakuje tego fajnego podbijania z Devil May Cry'a. Wiecie, im dłużej walimy przeciwnika w powietrzu, tym dłużej on pozostanie w powietrzu. To jest zawsze spoko. Potem jak mamy takiego irytującego gnojka, który rozpędza się na ziemi, to można go przytrzymać w powietrzu i bardzo fajnie ubić. Ale nie tutaj. Profesjonalne mi- miotnięcie ptaszorem. No i, <laughs> no kuźwa, i czemu się nie przyciągnął? No come on, gro, come on, jakie to jest frajerstwo po prostu. Bo ponadto, po pierwsze, przez gównianą kamerę tej gry nie jestem w stanie dobrze osądzić, jaka tam jest odległość, jak głęboko jest wsunięta ta półka, mimo tego, iż wiecie, aby wykrzywiam analog totalnie. Wy... A, i po, po, po środku mamy też gościa z tym, ze skarbem. Nie wiedziałem o tym. To, to jest po prostu głupie i oczywiście akurat pod nim dali to malutkie jeziorko roztopionego złota, które jest instakillem na, na naszej postaci. No kurde mol po prostu, no czemu, gro? Czemu? Czemu twórcy tej gry? Wyście takie zajebiście po pomysły i spuściliście generalnie kuźwa z wodą w kiblu po prostu przez tego typu gówniane rozwiązania. So much bullshit.
A, po, swoją drogą po środku mam jakiegoś... A, czekajcie, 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 czekajcie. Czy ja się zajebałem w akcji teraz? To jest pytanie. Ponieważ tamten gościu uruchomił tą całą karuzelę śmierci i rozpaczy tamtą dźwignią. Czy jeśli ja pociągnę tą dźwignię, ta karuzela przestanie się, no, kręcić i będę mógł po prostu tutaj pozbierać te znajdźki? To jest... To jest pytanie. Chodźmy sprawdzić, co wy na to. Au, ty gnoju, chodź tu. Dobra, okej. Tutaj tylko przeskoczymy nad tym. Mm, no dalej, no dalej, da, Dante, skacz, kuźwa, skacz! Aaaa. Tego typu zabawy w grach. Takie przyjemne. Znaczy, to by było przyjemne, wiecie, kiedy by to było przyjemne? Ja bym miał pierdoloną kamerę za plecami mojej postaci. Wtedy byłoby to fajne, ponieważ no, no, wiedziałbym, gdzie moja postać skacze i tak dalej. To...
You want me to hear your petition? It will be expensive!
Teraz tak, czy ja doskoczę do tamtego frajera? Doskoczyłem, wow. A, myślę, że to artefakt, to tylko frajer do rozgrzeszenia. No nic, też bywa. So much fun. Rozumiecie, czemu nikt nie będzie mi nigdy pewnie płacił za nagrywanie tych gier, ponieważ ja po absolutnie każdej grze po prostu jadę. Więc no cóż. I to, wiecie, to... Tak jak mówię, mówię to chyba w każdej serii ostatnio, aczkolwiek po prostu mój komentarz stał się coraz bardziej śmieszny, narzekający, wiecie o co chodzi. To nie tak, że ja nie lubię tych gier, po prostu jeśli ja nie lubiłbym tej gry, to to bym jej po prostu nie nagrywał. No, może nawet bym jej nie skończył. A tak, ma, miałem ochotę nagrać tą grę, miałem ochotę się z nią, nią z wami podzielić, więc no, wiecie o co chodzi. Od po prostu...
Thy kingdom come.
Od po prostu mogłaby być milion razy lepiej zrobiona. Ciekawe, czy ja stąd doskoczę w ogóle, nie? O, nawet bez problemu, wow, wow. Zmarnowane złoto. Zmarnowane złoto jest kuźwa w kręgu zwanym chciwością, tak? A każdy atak będzie at ten napełniał e, tryb rozgrzeszenia, znaczy się tam odkupienia.
Swoją drogą, jak to kuźwa działa w ogóle? Czemu Dante ma kuźwa tryb odkupienia? Jak to działa, że co, że wtedy grzechy się go nie tykają i dlatego jest taki mocny? Nie, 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 w sumie nie muszę tego brać. Jak to ma w ogóle działać, nie? Wiecie, no, normalnie gry jakby jakoś wyjaśniają te super tryby, albo przynajmniej starałem się je wyjaśnić, a tutaj mamy tryb odkupienia. Pojawił się, bo Dante szedł do piekła i tyle. Dobra, w każdym razie tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, mam nadzieję, że naśmialiście się z moich failów, a także no do zobaczyska w kolejnym odcinku Dante's Inferno, no właśnie u mnie na kanale. Na razie.